W mojej pracy narysowałam latarnię morską w Niemodlinie, w której wkomponowałam dwa królewskie karpie.
Mieliśmy podsumowanie konkursu Mały Karpik. Jest to konkurs dla dzieci z 16 gmin zrzeszonych w rybackiej lokalnej grupie działania Opolszczyzna. Dzieci były oceniane w dwóch kategoriach wiekowych, to jest szkoły od zerówki do czwartej klasy i piąta, szósta klasa. Nadesłano do naszego ośrodka aż 150 prac. Dzieci fantastycznie, jak się okazuje, ujmują tę problematykę związaną właśnie z satyrą, z humorem, z żartem.
Odnoszę wrażenie, że karp ostatnimi czasy przeżywa pewnego rodzaju renesans, bo przyjęło się, że my go jemy właściwie tylko na święta i ponadto się go nie tykamy. A w coraz większej ilości restauracji, chociażby w Warszawie, widzę, że tego karpia jest coraz więcej.
I jakoś się oswajamy, że karp jest taką rybą bardzo wdzięczną, bo karp ma intensywny smak i przez to on świetnie pasuje z bardzo innymi ostrymi przyprawami. Do niego pasują orientalne zioła jak imbir, mocniejsze zioła jak rozmaryn, sos sojowy jest świetnym tutaj dodatkiem, więc przy mocnej marynacie czosnkowej. Także karp jest rybą bardzo wdzięczną i mnie to bardzo cieszy, bo jest to ryba bardzo uniwersalna i jak to ryba bardzo szybko w obróbce.
Och, tegoroczne potrawy, zresztą podobnie jak w latach ubiegłych, są po prostu przepyszne. Miałam bardzo duży dylemat co do punktowania i nie ukrywam, dawałam najwyższe noty, bo naprawdę wszystkie zasługiwały na dobrą ocenę. Jury rzeczywiście miało trudny orzech do zgryzienia i jak widziałam, podobnie pozostali członkowie czynili, w związku z czym bardzo niewielką ilością punktów te potrawy zajmują poszczególne miejsca. Moim zdaniem wszyscy zasługują na nagrodę. No niestety tak nie jest zaplanowane, ale myślę, że już sam udział w tej zabawie, promowanie karpia naszego bogactwa gminy Niemodlin jest dużym wyzwaniem dla każdego i myślę, że to już jest zwycięstwo w tym konkursie.
Jako každý rok, i letos jsme se těšili na soutěž, česko-polskou soutěž gurmánskou, Karpik, protože to je významná soutěž, která obohacuje nás všechny. Naše, vaše město, právě že naši občané už se těší, aby se mohli zúčastnit této soutěže a je vidět, že každý rok ta úroveň je stabilní a vynikající. Je těžké rozhodovat o tom, který pokrm je nejlepší, protože všechny jsou výborné.
W tym roku na konkurs Karpik dla profesjonalistów zostało nadesłanych 250 prac z 39 krajów świata. Jak co roku zbliżamy się albo przekraczamy 40 krajów świata, w tym roku 39. Z krajów bardzo odległych, egzotycznych, prace przepiękne, bardzo dużo prac malarskich, no ale Okazuje się, że Polacy są najlepsi, najlepiej znają temat karpia, najlepiej go czują. No i jak to właśnie być może z tego wynika, że karp to święta, więc spożywamy go właśnie wtedy i być może stąd ta wiedza czy <laughs> doświadczenia związane z jego ujęciem.
Rysunek, szczerze mówiąc, jest wybrany z kilku rysunków, ponieważ było ich więcej. No ale starałem się wybrać jak najlepiej. Wybrałem dwa rysunki tym razem. Myślę, że były najciekawsze, chociaż nigdy, zawsze mam obiekcje, czy te, co nie były zrobione, czy na przykład one by się bardziej nie spodobały. No ale to już jest kwestia jakiegoś tam wyboru, jakiejś dyscypliny wewnętrznej. Rysunek powstał, jak na mnie dosyć długo powstawał, bo ja dość szybko rysuję, ale przy tym się troszkę namocowałem, jak to się mówi. Myślę, że jest zbliżone do tego, co robię na co dzień, czyli do innych rysunków, jeśli chodzi o formę. Natomiast zawsze staram się na Karpika wymyślać rysunki takie, których jeszcze nie widziałem tutaj, jakieś takie nowe pomysły, świeże, bo wiem, że to jest zawsze mile widziane na konkursach.
Bardzo nam miło, proszę Państwa, że jesteśmy. Przepraszamy za to lekkie spóźnienie, ale musieliśmy dogrillować kiełbasy jeszcze w kulisach, ponieważ będą niezbędne do przedstawienia.
I mieliśmy kontrolę paszportów w Opolu i pytali, dokąd idziemy, mówimy tutaj. Oj.
O, chyba ich przyłączymy.
Tak.
Dobrze.
Strzelili karpia, wpuścili.